W roku dwa tysiące osiemnastym Marek Kowalski, kardiochirurg z Warszawy, zarabiał trzysta tysięcy złotych rocznie. Mieszkał w penthouse'ie wartym dwa miliony czterysta tysięcy złotych na Mokotowie, jeździł nowym B M W i kolekcjonował zegarki Rolex. Kiedy zapytano go o emeryturę podczas wydarzenia Izby Lekarskiej, Marek uśmiechnął się pewnie. Z taką pensją? Emerytura to dla tych, którzy mało zarabiają. W marcu dwa tysiące dwudziestym pandemia drastycznie zmniejszyła zabiegi elektywne. Marek odkrył niszczącą prawdę. Mimo zarabiania ponad trzysta tysięcy złotych rocznie, miał tylko czterdzieści tysięcy złotych w płynnych inwestycjach. Jego dochody utrzymywały styl życia, nie budowały majątku. Sześć miesięcy później był zmuszony sprzedać penthouse ze stratą i zwolnić personel domowy. Oto pytanie, które powinno pozbawiać was snu. Czy budujecie bogactwo, czy tylko utrzymujecie kosztowną iluzję? Ponieważ różnica między tymi dwoma rzeczami determinuje, czy będziecie mieć wolność finansową, czy będziecie niewolnicami własnych wyborów do końca życia. Zanim przejdziemy dalej, zapisz się na kanał Minimalistyczny Urok, włącz dzwonek i zostaw swój like. Szczególnie jeśli chcesz odkryć, jak przekształcić japoński minimalizm w swoją najpotężniejszą strategię budowania majątku. Wielka polska iluzja. Mylenie ostentacji z prosperitą. Kiedy wróciłam z Japonii w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, niosłam w bagażu więcej niż ubrania i pamiątki. Niosłam filozofię, która miała zszokować moją rodzinę i zrewolucjonizować mój stosunek do pieniędzy. Podczas moich pięciu lat w Kyoto zaobserwowałam coś fascynującego. Najbogatsze rodziny były często tymi, które żyły w najbardziej dyskretny sposób. Moja babcia Akiko opowiedziała mi o Tanaka-san, biznesmenie z dzielnicy finansowej, który posiadał trzy nieruchomości i znaczny portfel inwestycyjny. Nosił ten sam garnitur od dziesięciu lat, jadł domowe obiady i podróżował komunikacją publiczną. Naomi Chan, wyjaśniła, podając herbatę w prostej porcelanie, prawdziwe bogactwo nie potrzebuje publiczności. Porównajcie to z Polską lat dziewięćdziesiątych, gdzie importowane samochody, domy z większą liczbą sypialni niż mieszkańców i garderoby większe od całych japońskich mieszkań były niekwestionowanymi symbolami sukcesu. Dekady później badania pokazują, że siedemdziesiąt cztery procent Polek ma problemy z nadmiernymi wydatkami, podczas gdy ponad połowa przyznaje się do nierozsądnego wydawania pieniędzy. Co się zmieniło od tamtej pory? Praktycznie nic. Jeśli coś, to się pogorszyło. Łatwość płatności cyfrowych, wyrafinowany marketing behawioralny i presja mediów społecznościowych stworzyły środowisko, w którym opieranie się nadmiernej konsumpcji wymaga niemal nadludzkiej siły. Błąd pierwszy.
Uwodzenie oszczędności, które opróżniają konto. Pamiętacie te promocje Black Friday przez cały rok? Lub natrętne e-maile o ostatniej szansie na zaoszczędzenie siedemdziesiąt procent? Za tymi taktykami kryje się ponura nauka, która wykorzystuje fundamentalną wadę w naszym rozumowaniu. Mylimy zniżkę z koniecznością. Moja przyjaciółka Anna, architekt wnętrz z Żoliborza, opowiedziała mi historię, która doskonale ilustruje tę pułapkę. Weszła do H and M, żeby kupić konkretny płaszcz, który kosztował dwieście czterdzieści złotych. Wychodząc, wydała pięćset sześćdziesiąt złotych, ponieważ zaoszczędziła sto sześćdziesiąt złotych, kupując trzy inne rzeczy na promocji. Kiedy razem liczyłyśmy, odkryłyśmy, że wydała trzysta dwadzieścia złotych więcej, żeby zaoszczędzić sto sześćdziesiąt. Matematyka finansowego szaleństwa. Inwestowanie ze stratą, żeby zyskać zniżkę. Nowoczesny marketing przekształcił akt kupowania w niemal duchowe doświadczenie. Używają słów jak inwestycja w twoją garderobę lub doceniaj siebie przez ten nabytek. Ale bądźmy szczere, torebka za osiemset złotych, której używasz trzy razy, to nie inwestycja, to wyrafinowane marnotrawstwo. Badania pokazują, że prawie cztery na dziesięć Polek często uznaje, że ich zakupy są nierozsądne, jeszcze zanim za nie zapłacą. To oznacza, że to nie brak świadomości, to brak usystematyzowanej samokontroli. Moja złota zasada wypracowana przez trzydzieści lat. Każda promocja, która sprawia, że kupuję coś, czego nie było w moich planach, to z definicji oszustwo przebrane za okazję. Prawdziwy luksus to kupowanie tylko tego, co zaplanowałaś, kiedy to zaplanowałaś, za cenę, którą przebadałaś. Błąd drugi. Społeczny koszt przyjaciółek finansowo toksycznych. To prawda, której nikt nie chce przyznać. Wasze przyjaźnie mogą sabotować waszą bezpieczeństwo finansowe. Nie w złośliwy sposób, ale poprzez subtelną i stałą presję na utrzymanie standardu życia, który wasze przyjaciółki uważają za normalny. Poznałam Karolinę, utalentowaną pielęgniarkę pediatryczną, która zadłużyła się na sto sześćdziesiąt tysięcy złotych, próbując dotrzymać kroku koleżankom lekarzom na kolacjach za czterysta złotych, weekendach w Zakopanem i zakupach w Galerii Mokotów. Najbardziej ironiczne, kiedy w końcu wyznała swoją sytuację finansową podczas szczególnie drogiej kolacji w restauracji Senses, odkryła, że trzy z pięciu obecnych doktorek również były finansowo uduszone z tych samych powodów. Wszystkie udawały prosperitę, której nie posiadały, wszystkie się zadłużały, żeby utrzymać fasadę, wszystkie uwięzione w cichej i destrukcyjnej rywalizacji. To było jak oglądanie finansowego horroru w zwolnionym tempie. Nowoczesna presja społeczna jest szczególnie podstępna, ponieważ przychodzi przebrana za niezbędne doświadczenia. Musisz iść do tej nowej restauracji na Starym Mieście.
Nie możesz przegapić tej podróży nad Bałtyk. Wszyscy to kupują. Ale wszyscy często obejmuje ludzi, którzy niszczą się finansowo, żeby utrzymać pozory. Prawdziwa elegancja leży w ustanawianiu granic z urokiem i stanowczością. Bardzo bym chciała, ale teraz kieruję swój budżet na inne cele. Jest nieskończenie bardziej wyrafinowane niż pojawienie się i spędzenie wieczoru na mentalnym obliczaniu, jak ten rachunek wpłynie na wasze oszczędności. Po trzydziestce przyjaźnie oparte wyłącznie na ostentacyjnych wydatkach to przedłużona adolescencja przebrana za dorosłą socjalizację. Błąd trzeci. Neurologiczne uzależnienie od natychmiastowej gratyfikacji. Jest powód, dla którego firmy takie jak Amazon inwestują miliardy, żeby uczynić zakupy łatwiejszymi. Nie optymalizują waszej wygody, wykorzystują fundamentalną podatność neurologiczną. Efekt IKEA, odkryty przez badaczy z Harvardu, pokazuje, że bardziej cenimy produkty, kiedy inwestujemy w nie pracę. Ale marketing cyfrowy wypaczył tę zasadę, sprawiając, że wierzymy, iż prosty akt wyszukiwania i kupowania online stanowi emocjonalną inwestycję. Ten moment, kiedy widzicie coś na Instagramie i myślicie, potrzebuję tego teraz, to nie naturalne pragnienie. To sztuczna dopamina stworzona przez algorytmy skalibrowane do opróżniania kont bankowych. Wasz mózg jest porywany przez systemy zaprojektowane specjalnie, żeby impuls przeważył nad rozumem. Podczas moich lat jako konsultant organizacji wdrożyłam z klientami to, co nazywam protokołem trzydziestu dni. Każdy nieistotny zakup powyżej trzystu złotych musi czekać pełny miesiąc. W ciągu trzech dekad osobistego stosowania tej zasady około osiemdziesiąt pięć procent pilnych pragnień po prostu wyparowało. Pozostałe piętnaście procent okazało się być prawomocnymi potrzebami, które kupiłam ze spokojnym sumieniem. Co zniknęło w tym procesie? Lęk kupującego, żal po zakupie i to uporczywe uczucie utraty kontroli nad własnymi finansami. Błąd czwarty. Przekształcanie kredytu z sojusznika w wroga. Kredyt jest jak chirurgia. Potężne i potencjalnie ratujące życie narzędzie we właściwych rękach, ale śmiertelne, gdy jest źle używane. Około siedemdziesiąt procent Polek zgłasza posiadanie jakiegoś długu niehipotecznego, a prawie jedna na trzy ma co najmniej trzydzieści tysięcy złotych długów. Ale najbardziej szokujące jest odkrycie, jak wiele wysokodochodowych profesjonalistek używa kart kredytowych jako przedłużenia pensji, nie jako narzędzia zarządzania przepływem środków pieniężnych. Poznałam ortodontkę, która zarabiała czterysta tysięcy złotych rocznie, ale stale utrzymywała pięćdziesiąt tysięcy złotych długu odnawialnego na karcie kredytowej.
Kiedy obliczyłyśmy odsetki składane, odkryłyśmy, że płaciła ponad osiem tysięcy złotych rocznie tylko odsetek. Pieniądze, które mogłyby generować zwroty na rynku finansowym. Mój ojciec, który zbudował sieć restauracji, zaczynając od food trucka na Powiślu, nauczył mnie lekcji, którą noszę do dziś. Naomi Chan, kredyt powinien dawać nam władzę nad czasem, nie oddawać naszej przyszłości bankowi. Używał kredytu do kupowania sprzętu, który generowałby dochody, nigdy do wspierania wydatków operacyjnych, których obecne dochody nie pokrywały. Zasada jest prosta. Jeśli nie możecie zapłacić gotówką, prawdopodobnie nie powinnyście kupować. Jedynymi wyjątkami są inwestycje generujące zwrot, edukacja, nieruchomości, sprzęt zawodowy lub prawdziwe nagłe przypadki. Jedzenie na mieście, bo nie macie czasu gotować, to nie nagły przypadek. To kosztowny brak planowania. Błąd piąty. Syndrom utraconej okazji. Wyprzedaż magazynowa. Ostatnia sztuka. Oferta wygasa za dwadzieścia cztery godziny. Jeśli czujecie pilność, czytając te frazy, gratulacje, zostałyście skondycjonowane przez dekady agresywnego marketingu, żeby mylić sztuczny niedobór z prawdziwą okazją. osiemdziesiąt cztery procent Polek przyznaje, że dokonały znaczącego zakupu bez poświęcenia czasu na porównanie cen lub zbadanie alternatyw. Ta statystyka reprezentuje miliardy złotych w impulsywnych decyzjach finansowych, które szkodzą długoterminowemu majątkowi. Raz byłam świadkiem odkrywczej sceny w outletcie luksusowych marek w Galerii Północnej. Elegancka kobieta, wyraźnie odnosząca sukcesy, uzasadniała przyjaciółce zakup trzech torebek. Ta kosztuje tysiąc sześćset, ale była za dwa tysiące czterysta. Zaoszczędziłam osiemset złotych. Przyjaciółka z godną podziwu dyplomacją odpowiedziała: Kochana, nie zaoszczędziłaś osiemset, wydałaś tysiąc sześćset na coś, czego nie szukałaś godzinę temu. Zdanie, które na zawsze zmieniło moją perspektywę. Nie kupowanie czegoś niepotrzebnego to zniżka stu procent. Za każdym razem, kiedy opieracie się super promocji na coś, czego nie potrzebowałyście, oszczędzacie całkowitą wartość tego przedmiotu. Prawdziwe okazje nie przychodzą z odliczaniem ani nie potrzebują technik psychologicznego nacisku. Przychodzą z czasem na analizę, badanie i świadome podejmowanie decyzji. Błąd szósty. Automatyczna eskalacja stylu życia. Inflacja stylu życia, zwiększanie wydatków proporcjonalnie do zwiększenia dochodów, to prawdopodobnie najbardziej efektywny cichy zabójca osobistego majątku.
pięćdziesiąt osiem procent zamożnych Polek dokonało jakiegoś rodzaju korekty finansowej w odpowiedzi na wyższe stopy procentowe, sugerując, że nawet dobrze sytuowane nie są odporne na presje ekonomiczne. Znam kardiolog, która otrzymała podwyżkę dwieście czterdzieści tysięcy złotych rocznie i w sześć miesięcy pozwoliła sobie na luksus kupienia B M W X pięć, przeprowadzki do mieszkania z widokiem na Wisłę i zatrudnienia gosposi trzy razy w tygodniu. Rezultat? Była finansowo równie napięta jak przed podwyżką, tylko z miesięcznymi rachunkami wyższymi o osiem tysięcy złotych. Japońska koncepcja dystrybucji naucza, że zrównoważona prosperita pochodzi z świadomego rozdzielania zasobów między teraźniejszość a przyszłość. Kiedy wasze dochody rosną, zwiększcie najpierw i automatycznie wasze oszczędności i inwestycje. Styl życia może i powinien poczekać. Wdrożyłam z klientkami to, co nazywam zasadą pięćdziesiąt trzydzieści dwadzieścia podwyżek. pięćdziesiąt procent podwyżki idzie bezpośrednio na inwestycje, trzydzieści procent do rezerwy awaryjnej, tylko dwadzieścia procent może być użyte do poprawy stylu życia. Ta dystrybucja gwarantuje, że każda promocja rzeczywiście promuje wasze bezpieczeństwo finansowe, nie tylko wasze wydatki. Błąd siódmy. Paraliż finansowego perfekcjonizmu. Nie rozumiem wystarczająco inwestycji. To zbyt ryzykowne. Poczekam, aż będę miała więcej pieniędzy. Tymczasem inflacja cicho eroduje siłę nabywczą bezpiecznych pieniędzy leżących na koncie oszczędnościowym. siedemdziesiąt dwa procent młodych inwestorek wierzy, że nie jest już możliwe uzyskanie ponadprzeciętnych zwrotów, inwestując wyłącznie w tradycyjne akcje i obligacje. Chociaż ta percepcja może być błędna, odzwierciedla ważną prawdę. Niedostateczna edukacja finansowa paraliżuje bardziej niż chroni. Całkowite unikanie rynku akcji może szkodzić długoterminowym celom oszczędnościowym. Historycznie zdywersyfikowane portfele akcji i obligacji znacząco przewyższały tradycyjne konta oszczędnościowe. Podczas wielkiej recesji z lat dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dziewiątego inwestorzy, którzy utrzymali pozycję, odzyskali straty i uzyskali zyski pięć lat później. Moja babcia Akiko ocalała z drugiej wojny światowej, w wieku siedemdziesięciu lat nauczyła się inwestować w konserwatywne fundusze. Naomi Chan powiedziała mi, organizując swoje wyciągi bankowe, żyłam wystarczająco długo, żeby wiedzieć, że największym ryzykiem jest niepodejmowanie żadnego ryzyka, jeśli chodzi o ochronę przyszłości. Zacznijcie na małą skalę, kształćcie się stopniowo, ale zacznijcie. Paraliż nie chroni, tylko gwarantuje, że przegrywicie z inflacją. Przewrotna psychologia emocjonalnego gromadzenia. Poza oczywistymi błędami finansowymi istnieje bardziej subtelna warstwa autosabotażu. Emocjonalne gromadzenie.
Kupujemy, żeby wypełnić pustki, których pieniądze nie mogą wypełnić, trzymamy przedmioty jako psychologiczne zabezpieczenia, gromadzimy drogie doświadczenia jako dowody, że żyjemy. Podczas mojego szkolenia jako konsultant zaobserwowałam niepokojący wzorzec. Klienci organizujący przestrzenie fizyczne często odkrywali proporcjonalne zamieszanie finansowe. Zaśmiecone szuflady odpowiadały niekontrolowanym budżetom. Nadmierne szafy odzwierciedlały kompulsywne wydatki. Magdalena, dyrektor marketingu, posiadała sto dwadzieścia par butów, sześćdziesiąt torebek i wystarczająco dużo ubrań, żeby ubrać trzy osoby przez rok. Kiedy obliczyłyśmy całkowitą wartość zainwestowaną w modę, doszłyśmy do stu dwudziestu tysięcy złotych. Najbardziej odkrywcze? Używała stale tylko dwadzieścia procent tych przedmiotów. Pozostałe osiemdziesiąt procent reprezentowało dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych kapitału unieruchomionego w przedmiotach, które generowały zero wartości funkcjonalnej lub emocjonalnej. Japoński minimalizm nie głosi asketycznego ubóstwa, głosi świadome i intencjonalne wybory. Każdy przedmiot, każdy zakup, każda decyzja musi przejść przez filtr trzech pytań. Czy to służy jasnemu celowi? Czy to przynosi mi prawdziwą radość? I czy to jest zgodne z moimi wartościami i długoterminowymi celami? Brutalna matematyka utraconego bogactwa. Porozmawiajmy o konkretnych liczbach, bo abstrakcja nie buduje majątku. Kiedy kupujecie tę torebkę za tysiąc złotych, której będziecie używać pięć razy w roku, nie wydajecie tylko tysiąca złotych. Rezygnujecie z tego, ile te tysiąc złotych mogłoby być warte odpowiednio zainwestowane. Zakładając konserwatywny roczny zwrot siedmiu procent, historyczna średnia polskiego rynku, te tysiąc złotych byłoby warte w przybliżeniu za dziesięć lat tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć złotych, za dwadzieścia lat trzy tysiące osiemset siedemdziesiąt złotych, za trzydzieści lat siedem tysięcy sześćset dwadzieścia cztery złote. Teraz pomnóżcie to przez wszystkie impulsywne, zbędne lub źle zaplanowane zakupy, które robicie w ciągu roku. Wynik może być absolutnie niszczący dla waszych długoterminowych celów. Para, która oszczędza osiemset złotych miesięcznie, eliminując niepotrzebne wydatki i inwestuje tę kwotę, może zgromadzić ponad dwa miliony sto tysięcy złotych w trzydzieści lat. To wystarczy na komfortową emeryturę lub kupno nieruchomości za gotówkę. Prosperita nie jest budowana wielkimi, dramatycznymi gestami. Jest budowana małymi, konsystentnymi i świadomymi decyzjami powtarzanymi tysiące razy przez dekady. Japoński protokół dla decyzji finansowych. Podczas moich studiów ceremonii herbaty z mistrzem Tanaka w Kyoto nauczyłam się, że każdy ruch ma cel. Każdy element służy określonej funkcji, nic nie jest marnowane ani zbędne. Zastosowałam te zasady do finansów osobistych, tworząc to, co nazywam protokołem pięciu pytań. Cel. Czy ten wydatek służy jasnej i określonej funkcji w moim życiu?
Timing. Czy to właściwy moment na tę inwestycję? Alternatywy. Czy zbadałam wszystkie dostępne opcje przed podjęciem decyzji? Wpływ. Jak ta decyzja wpływa na moje długoterminowe cele? Odwracalność. Czy mogę łatwo cofnąć tę decyzję, jeśli będzie to konieczne? Zakupy, które przechodzą przez te pięć pytań, rzadko generują żal lub stratę finansową. Co ważniejsze, tworzą nawyk refleksyjnej pauzy, która chroni przed impulsywnymi decyzjami. Ciche bogactwo w działaniu. Prawdziwa prosperita nie krzyczy, nie pokazuje się, nie potrzebuje zewnętrznej walidacji. Istnieje cicho i solidnie, jako fundament, na którym budujecie wolność, bezpieczeństwo i hojność. Znam nauczycielkę szkoły podstawowej, która w wieku pięćdziesięciu pięciu lat posiada majątek netto dwóch milionów czterystu tysięcy złotych. Nigdy nie zarabiała więcej niż sto trzydzieści tysięcy rocznie, nigdy nie odziedziczyła pieniędzy, nigdy nie miała nadzwyczajnych interesów. Po prostu stosowała podstawowe zasady z klasztorną konsekwencją. Żyła poniżej swoich możliwości, inwestowała różnice, unikała niepotrzebnych długów. Równolegle znam dyrektorki, które zarabiają sześćset tysięcy rocznie, ale mają negatywny majątek netto. Mieszkania zadłużone do granicy, finansowane samochody, karty kredytowe na maksimum, wysokie dochody utrzymujące iluzję bogactwa, nie budujące prawdziwego bogactwa. Różnica? Mentalność. Nauczycielka rozumie, że bogactwo to to, co posiadasz po odjęciu tego, co winnaś. Dyrektorki mylą dochód z majątkiem, przepływ środków pieniężnych z bezpieczeństwem finansowym. Cicha rewolucja intencjonalnej prostoty. Podczas moich lat jako konsultant udokumentowałam setki transformacji finansowych. Wzorzec jest zawsze taki sam. Ludzie, którzy upraszczają posiadłości, jednocześnie wzmacniają finanse. To nie przypadek. To naturalna konsekwencja jasności umysłu stosowanej do decyzji monetarnych. Jedna klientka, dyrektor zasobów ludzkich, zmniejszyła posiadłości o siedemdziesiąt procent podczas procesu organizacji. Równolegle zwiększyła oszczędności o czterysta procent w tym samym okresie. Naomi wyjaśniła podczas naszej końcowej sesji, kiedy jasno widzisz, czego naprawdę potrzebujesz, staje się niemożliwe oszukiwanie siebie co do tego, czego naprawdę chcesz. Ta jasność jest rewolucyjna. Żyjemy bombardowane komunikatami o tym, czego powinnyśmy pragnąć, kupować, gromadzić. Rozwijanie odporności na ten hałas to rozwijanie nowoczesnej supermocy. Ukryty koszt finansowego nieporządku. Finansowy nieporządek nie wpływa tylko na majątek. Wpływa na zdrowie psychiczne, relacje, jakość snu, zdolność koncentracji. Ponad połowa ludzi na świecie zgłasza stres związany z finansami, nawet w gospodarkach technicznie prosperujących. Chroniczny stres finansowy podnosi kortyzol, szkodzi systemowi odpornościowemu, zwiększa ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, Dosłownie, złe decyzje finansowe mogą skrócić wasze życie. Z drugiej strony, porządek i jasność finansowa wywołują przeciwne efekty fizjologiczne. Zmniejszają lęk, poprawiają jakość snu, zwiększają poczucie kontroli i samoskuteczności. Organizowanie finansów to wyrafinowana forma samoopieki. Praktyczne wdrożenie. Pierwsze trzydzieści dni. Trwała transformacja finansowa nie następuje z dnia na dzień, ale może rozpocząć się już dziś. Oto wasz protokół na następne trzydzieści dni. Tydzień pierwszy. Wdrożcie zasadę trzydziestu dni dla nieistotnych zakupów powyżej trzystu złotych. Po prostu czekajcie. Notujcie pożądany przedmiot z datą i ceną. Pozwólcie czasowi pracować na waszą korzyść. Tydzień drugi. Zautomatyzujcie przelewy na inwestycje. Nawet jeśli to tylko dwieście złotych tygodniowo. Ważne jest ustalenie nawyku płacenia sobie najpierw. Tydzień trzeci. Przejrzyjcie i skategoryzujcie wszystkie wydatki z poprzedniego miesiąca. Zidentyfikujcie finansowe przecieki. Małe i powtarzające się wydatki, które sumują się do znaczących kwot. Tydzień czwarty. Wdrożcie protokół pięciu pytań dla wszystkich decyzji finansowych. Początkowo będzie się wydawać nadmierny, ale szybko stanie się automatyczny. Piękno świadomej obfitości. Prawdziwa obfitość to nie posiadanie wszystkiego, czego chcecie, to chcenie tylko tego, co naprawdę przyczynia się do pełnego i znaczącego życia. Ta fundamentalna różnica oddziela ludzi budujących bogactwo od tych, którzy tylko zarabiają pieniądze. trzydzieści pięć procent Polek przyznaje, że przedkłada krótkoterminową gratyfikację nad długoterminową stabilność finansową. To wyjaśnia, dlaczego tak wiele odnoszących sukcesy profesjonalistek dociera do pięćdziesiątki z niewystarczającym majątkiem na bezpieczną emeryturę. Japońska filozofia jednego spotkania, jednej okazji uczy nas, że każdy moment jest unikalny i niepowtarzalny. Zastosowana do finansów, ta mądrość oznacza, że każda decyzja o wydatku to unikalna okazja do zademonstrowania waszych prawdziwych wartości i priorytetów. Wasza następna decyzja definiuje waszą przyszłość. Każdy finansowy wybór, który czynicie, to głos na typ przyszłości, którą chcecie zbudować. Głosujecie na wolność czy zależność, na bezpieczeństwo czy lęk przebrawny za sukces, na elegancką prostotę czy chaotyczną złożoność. Ciche bogactwo nie potrzebuje publiczności, nie krzyczy o swoich osiągnięciach, nie wymaga zewnętrznego uznania. Po prostu istnieje, solidnie i spokojnie, zapewniając to, czego wszystkie naprawdę pragniemy.
Wolność do podejmowania wyborów opartych na wartościach, nie na ograniczeniach finansowych. Jeśli ta treść dotknęła czegoś w Was, zapiszcie się na kanał Minimalistyczny Urok i zostawcie swój like. Podzielcie się w komentarzach, który z tych błędów najbardziej rezonuje z Waszym doświadczeniem i jak zamierzacie to zmienić od dziś. Mniej rzeczy, więcej majątku. Skomentujcie, czy to zdanie ma sens w Waszym życiu. Uwielbiam wiedzieć, jak te spostrzeżenia wpływają na Wasze decyzje. Do naszego następnego spotkania pozostańcie eleganckie i intencjonalne w każdym wyborze, który czynicie.